Przyjeżdża, to wszystko przychodzi z Białorusi, tam z tej granicy, to przychodzą ludzie. I jest tak, że przyniesie pani kartkę A4 napisaną cyrylicą i na tej podstawie nie muszę panią wpuścić, bo jest na Ukrainie wojna. Tam, co więcej, tam myśmy też, dlaczego ja jestem strażnikiem granicznym, zaczęliśmy się buntować, bo są ludzie, na przykład Maroko, Pakistan, którzy mają stempel graniczny Ukrainy, na przykład 27 luty. Weszli do kraju w czasie wojny i teraz w tym kraju w czasie wojny ludzie uciekają przez wojnę. Wie pani, o co chodzi?
Wiem, ja wiem, o co chodzi.
Wykorzystali sobie teraz tą wojnę jako...
Dlatego tylko wie pani, o co chodzi. Mi nie chodzi o to, że tak to, co widziałam wczoraj. Ja tam, do mnie służby medyczne przyszły do autokaru i tam sprawdzały temperaturę dzieciom na tym zimnie, podawali lekarstwo.
No ja rozumiem, ja wiem. Widzi pani.
No proszę, następne, następne.
What happened?
His leg is very.
He must wait. He must wait now. Because we have another patient.
I proszę panią, a tu ja szukam służby medycznej, tam dziecku mi podawali lekarstwo przy autokarze, ja przychodzę tutaj, a tutaj trzech czarnoskórych sobie się leżakuje.
No to widzi pani, to tak nie może być.
No ale to wie pani, to wy musicie też to o tym informować. Oni muszą mieć dokumenty, oni nie mogą tak, że on ma kartkę zwykłą, przychodzi i on jest uciekinier.
Ja pani...
Jaki to jest uciekinier, proszę pani? Wszyscy mężczyźni, wie pani, o co chodzi.
No to ja wiem, ja to pani, to ja wiem.
My mężczyzn stąd zabieramy na granicę, bo oni jadą na Ukrainę walczyć.
No ja wiem, przecież ja
A to są panowie jacy to są uchodźcy? To nie są uchodźcy.
To jest wejście do Unii Europejskiej, to jest prawo granicy.
No to dokładnie tak. I oni się pchają tam, gdzie jest ciepło, nakarmić, poleżeć i się ogrzać, a tam stoją matki.
To jest chora, to jest...
Wczoraj odbierałam grupę, która jechała z Żytomierza 4 doby.
No.
Więc to nie tylko ja się burzę, tylko inni też ludzie się burzą.
Ale ja wiem, że wszyscy się burzymy. My jako Straż Graniczna na granicy przy odprawie, ale my nie mamy możliwości, bo my robimy tak.
To monitorujcie o tym. Mówcie o tym głośno.
My już nie chcemy tego odprawić, bo to jest jeszcze tak, te kobiety, które przychodzą, mówią nam, że oni tak wypychają z pociągów, grożą nożami, że oni chcą przejść.
Dokładnie. No.
To się w głowie nie mieści. Ja mówię...
A słyszała pani o tym, że doszło do gwałtu wczoraj jakiegoś?
Nie, nie słyszałam nic.
Nie słyszała pani? To ja wczoraj w nocy się o tym dowiedziałam, koło drugiej.
Nie.
A to, że była jakaś tam jakaś niefajna sytuacja w Biedronce? Nie słyszała pani o tym, że była interwencja?
Nie, ja nic nie słyszałam. Ja słyszałam tylko, że przyjechała na SOR właśnie czarnoskóra kobieta i miała przy sobie ciuchy, wszystko przygotowane na te pasy szachida.
No. Do czego?
Na te pasy szachida, bo coś się wysadzają.
Co to jest?
Wszystkie miała takie ciuchy porobione, żeby to wsadzić. Ona już jest zatrzymana, nie? Ale widzi pani, co przyjeżdża. Skąd kurwa tyle czarnuchów było na Ukrainie? To jest to, co się teraz dzieje, to jest...
Ale wy jesteście tu, tak, ja wiem, wy jesteście tutaj, żeby pomagać uchodźcom z Ukrainy, prawda?
Ja rozumiem Ukraińców, ja... Ale widzi pani, co przychodzi do nas?
Ja wiem. Nie ma miejsca. Najpierw miejsce musi być zabezpieczone dla matek z dzieckiem.
Ja tak tak jest, dla matki dzieckiem.
I tak proszę robić. Ja was o to proszę.
Tak robimy. Dlatego jeżeli ma pani jakąś przymarzniętą matkę z dzieckiem, my jak najbardziej przygotujemy do ogrzania.
No i wtedy, no, jak oni szanują swoje tutaj, prawda, zasady religijne i tak dalej, to muszą opuścić, tak jest, muszą opuścić namiot, bo tam będzie matka z dzieckiem.
Niech szanują nasze. Oczywiście. Oczywiście, tak jak pani mówi.
Także, że i tu.
Mogę pani chwilkę zająć?
Tak.
Chodzi mi o to, że znajoma w Krakowie pracuje w takiej firmie jak Medicover czy coś takiego. Chcę zorganizować zbiórkę.